Dzień dobry Państwu, Agnieszka Niemiec, witam i zapraszam na wtorkowe wydarzenia, a w nich już za chwilę. Napadł i okradł go w hotelu.
Sprawca użył przemocy wobec przebywającego w pokoju hotelowym 62-latka, aby dokonać kradzieży m.in. jego portfela z pieniędzmi i paszportu.
Stał na balkonie płonącego budynku.
Mężczyzna w chwili podjętej wobec niego czynności był nietrzeźwy, wymagał pomocy medycznej.
Długą odsiadkę w więzieniu być może zafundował sobie mężczyzna, który dokonał rozboju w Głogowie. Skusił go do tego portfel innego mężczyzny. Karę wymierzy mu teraz sąd.
Do zdarzenia doszło na terenie Głogowa. 51-letni złodziej próbował okraść starszego mężczyznę.
Do zdarzenia doszło w minioną niedzielę w jednym z moteli na terenie Głogowa. Sprawca użył przemocy wobec przebywającego w pokoju hotelowym 62-latka, aby dokonać kradzieży m.in. jego portfela z pieniędzmi i paszportu. Po dokonanej kradzieży uciekł z miejsca zdarzenia.
Wytężona praca głogowskich kryminalnych po pewnym czasie pozwoliła ustalić dane sprawcy rozboju.
W toku wykonanych czynności operacyjnych ustalili, że mężczyzna podejrzany o dokonanie rozboju to 51-latek, który został osadzony w policyjnym areszcie. Głogowscy policjanci odzyskali część skradzionych pieniędzy, a wobec mężczyzny został zastosowany środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy.
O dalszym losie mężczyzny zdecyduje sąd. Ten może mu wymierzyć karę nawet 12 lat więzienia.
Nietrzeźwy zasnął z papierosem w ręce. Gdy się obudził i zobaczył kłęby dymu, spanikował i wybiegł na balkon. Wołanie o pomoc mężczyzny usłyszała policjantka, która nie wahała się, by wejść do płonącej kamienicy. Lubińscy policjanci otrzymali informację, że w Ścinawie pali się jeden z budynków mieszkalnych, w którym prawdopodobnie są ludzie. Na miejsce natychmiast przyjechali mundurowi.
Jako pierwsza na miejsce dojechała dzielnicowa tamtejszego komisariatu, to jest sierżant Dominika Polanowska. Nasza policjantka już dojeżdżając pod posesję zauważyła gęste kłęby czarnego dymu wydobywające się z mieszkania na pierwszym piętrze kamienicy, a po wyjściu z radiowozu usłyszała wołanie o pomoc mężczyzny znajdującego się na balkonie mieszkania, które płonęło.
Policjantka wyprowadziła mężczyznę z budynku i wróciła do kamienicy, by upewnić się, że nikt więcej się w niej nie znajduje. Przy drzwiach balkonowych jednego z pokoi zauważyła wystraszonego kota, którego wyniosła na zewnątrz. W tym czasie na miejsce dotarła straż pożarna, która ugasiła pożar.
Mężczyzna w chwili podjętej wobec niego czynności był nietrzeźwy, wymagał pomocy medycznej, był cały oczadzony. Po przyjeździe zespołu pogotowia ratunkowego mężczyzna odmówił udzielenia mu pomocy.
Ze wstępnych ustaleń wynika, że mężczyzna zasnął z zapalonym papierosem w ręce. Kiedy się obudził i zobaczył kłęby dymu, spanikował i wybiegł na balkon.
Elektryczne autobusy zasilą wkrótce tabor lubińskiego PKS-u. Przedsiębiorstwo zdobyło dużą dotację na ten cel. Do 27 grudnia czeka na firmę, która je dostarczy. Zdecydowaliśmy się na kupno 12 elektrycznych autobusów z ładowarkami i stacją trafo, mówi Krzysztof Ziółkowski.
Zużycie energii, prądu przez te autobusy będzie kilkukrotnie przewyższało obecne zapotrzebowanie na prąd przedsiębiorstwa. Rozpoczęliśmy procedurę zakupu pod cały ten projekt.
Starania o dofinansowanie rozpoczęło się w maju. W sumie udało się zdobyć blisko 30 milionów złotych.
W styczniu uda nam się podpisać już umowę z dostawcą i wtedy na początku 2026 roku będziemy mogli odbierać autobusy wraz z ładowarkami.
Nowe autobusy zwiększą tabor lubińskiego PKS-u. Teraz 140 autobusów, w tym 27 napędzanych gazem CNG. Po 25 latach służby szefowa Komendy Powiatowej Policji w Lubinie Joanna Cichla pożegnała swoich współpracowników. Podczas uroczystości w Komendzie Powiatowej Policji komendant pożegnała sztandar jednostki. Wydarzeniu towarzyszyły podziękowania i łzy.
Odchodzącą komendant pożegnali funkcjonariusze, cywilni pracownicy policji, ale też lokalni samorządowcy oraz przedstawiciele instytucji i organizacji.
Szanowna Pani Komendant, z ogromnym szacunkiem i wdzięcznością pragnę podziękować Pani za wieloletnią i owocną współpracę, która przez cały okres pełnienia przez Panią funkcji Komendanta Powiatowego Policji w Lubinie realizowaliśmy na rzecz naszej małej ojczyzny.
Życzę Pani Komendant wiele zadowolenia płynącego z poczucia dobrze pełnionej służby oraz spełnienia dalszych planów. Doceniając lata owocnej współpracy, proszę przyjąć życzenia zdrowia, pogody ducha oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym.
Inspektor Joanna Cichla była już komendant powiatowej policji w Lubinie i jest doktorem nauk społecznych Uniwersytetu Śląskiego. Służbę w policji pełniła od 1999 roku. Pracę rozpoczęła w Komendzie Powiatowej Policji w Polkowicach. Od czerwca 2018 roku do 25 listopada była szefową lubińskiej policji.
Początki być może były trudne, bo musiałam nauczyć się wiele nowych zagadnień. Praca była dla mnie bardzo inspirująca, ciekawa, ale też z tyłu głowy zawsze miałam to, że jestem policjantką. I jestem policjantką po to, aby pomagać. I mam nadzieję, że te 25 lat spowodowało we mnie Tyle empatii, że temu wszystkiemu podołałam. Dziękuję za cudowne słowa, które zostały dzisiaj przeczytane przez Krzysztofa. Piękne słowa, a zarazem to taka tabletka szczęścia dla mnie w dniu dzisiejszym. Bardzo się wzruszyłam.
Wydarzeniu towarzyszyły przemówienia, podziękowania, kwiaty i łzy wzruszenia. Była to okazja nie tylko do podsumowania bogatej kariery zawodowej Joanny Cichli, ale także podziękowania jej za lata służby publicznej.
Wcześniej miałem swoich kierowników, swoich naczelników, a od 2019 roku panią komendant. I trafiłem do tego zespołu pełen obaw, bo jednak moim przełożonym będzie wysoko postawiona osoba. Dziś jestem przekonany, że był to tak naprawdę mój najlepszy szef, jaki miałem do tej pory. To jest kobieta pełna pasji, pełna empatii, oddania służbie, wymagająca, bo musi być wymagająca, ale jest stuprocentowym profesjonalistą w tym, co robi.
Objęłam stanowisko oficera prasowego komendanta powiatowego Policji w Lubinie. W tym samym czasie, można powiedzieć, co stanowisko objęła pani komendant. Przyznam szczerze, że na początku trochę się bałam z uwagi na to, że całe swoje życie zawodowe pracowałam z mężczyznami i to właśnie mężczyźni byli moimi przełożonymi. Ale dzisiaj mogę z całego serca podziękować pani komendant za to, że była nie tylko szefem, ale także człowiekiem. Nasza pani komendant była przede wszystkim szefem sprawiedliwym. Każdy policjant mógł na nią liczyć. Praca z szefową dała też nam taki wzór do naśladowania.
Od dziś lubińską komendą dowodzi inspektor Waldemar Cichocki, dotąd kierujący jednostką w Polkowicach.
W meczu na szczycie Betclic pierwszej ligi Miedź Legnica zremisowała na własnym stadionie z Wisłą Płock 2-2.
Kibice, którzy zgromadzili się na trybunach, nie mogli narzekać na brak emocji. Miedź pierwsza straciła bramkę, a później goniła wynik i wyszła na prowadzenie. W ostatnim kwadransie gry to jednak goście z Płocka znowu przejęli inicjatywę i zdołali wyrównać stan gry.
Jeśli chodzi o pierwszą połowę, to zdecydowanie najsłabsze 45 minut nasze. Tu w Legnicy, bo powiedzmy słabiej zagraliśmy w Rzeszowie na wyjeździe, także mocno w to wierzymy, że powtórzymy w jakichś 45 minut, przepraszam. Natomiast wyciągnęliśmy z 45 minut maksa to, co mogliśmy, bo do szatni strzeliliśmy bramkę i to była ważna bramka. Jeszcze druga połowa już zdecydowanie lepsza w naszym wykonaniu i choćby sama ilość sytuacji, które wykreowaliśmy, z tego na pewno możemy być zadowoleni.
Miedź zajmuje trzecią pozycję w ligowej tabeli, tracąc 5 punktów do lidera. Jednak legniczanie mają jeszcze zaległe spotkanie. W następnej kolejce Miedź zagra z GKS-em Tychy.
Chrobry Głogów wywalczył cenny punkt na własnym stadionie. W meczu z Odrą Opole padł remis 1-1, a do siatki dla Głogowian trafił Przemysław Szarek.
Mecz zamknął się w pierwszej połowie, kiedy to drużyny strzeliły bramki. Druga połowa to była głównie walka w środkowej strefie boiska. Dla Chrobrego był to pierwszy mecz pod wodzą nowego trenera.
Jestem na pewno troszkę rozczarowany, bo nie ulega wątpliwości, że pierwsze 65 minut to mieliśmy kontrolę nad meczem. Natomiast ostatnie 10 minut drżałem o to, żeby ten mecz się nie skończył porażką. Tak więc były skrajne emocje. Tak jak w tym tygodniu mieliśmy pogodę od burzy poprzez grad, śnieg, później słońce, tak samo ten mecz wyglądał. Natomiast tak już na poważnie, pierwsza połowa, bardzo dobrze weszliśmy w mecz, mieliśmy swoje założenia, no, rzuciliśmy wysokie tempo, intensywność w graniu, dużo się utrzymaliśmy przy piłce, z tego się bardzo cieszę, że ten zespół wreszcie znów pokazuje, że ma potencjał i dlatego też od początku, znając tych zawodników, wiedziałem, że to jest mój główny cel przez ten ciężki tydzień. 4 treningi miałem przyjemność z chłopakami. Staraliśmy się wszystkie fazy przerobić przez te 4 dni, gdzie jeszcze mieliśmy sytuację, bardzo trudne warunki atmosferyczne. Też chcę podziękować przede wszystkim kibicom, akademii, zawodnikom, którzy nam pomagali w odśnieżaniu w ogóle boiska w czwartkowy trening. Jestem z tego dumny, że cała społeczność głogowska stara się wspierać zespół, czyli mocni razem, tak jak to określam, jest to takie fajne powiedzenie.
W najbliższy weekend Chrobry podejmie u siebie Pogoń Siedlce. Mecz odbędzie się 1 grudnia o godzinie 12.
Informacjami sportowymi kończymy dzisiejsze wydarzenia. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.